Dzień dobry, szczęść Boże. Spadł deszcz, wezbrały potoki i skończyło się rumakowanie na dachu. Musiałem zostać w pokoju, bo we Wrocławiu dzisiaj, chciałem powiedzieć w Opolu, we Wrocławiu dzisiaj pada deszcz. Dlatego witam Was serdecznie w moim małym pokoiku. Niektórzy się śmieją, że to reklama Ikei w zakonie. <laughs> Ale idźmy do Ewangelii. Przypowieść o winnicy. Po raz kolejny obraz winnicy w niedzielę dostajemy, po raz trzeci, z tego co kojarzę. Dzisiaj jest taki obraz, który można by zobaczyć, w którym można zobaczyć między innymi dwie rzeczy. Jedną taką bardzo trudną dla nas prawdę o nas i drugą pełną nadziei. Zacznijmy od tej trudnej, co by skończyć właśnie na obrazie z nadziei. Weźcie sobie ten fragment, to jest Ewangelia Świętego Mateusza, 21 rozdział od wersetu 33. I po pierwsze, ta trudna rzecz, warto, żebyśmy zauważyli, że kimkolwiek w Kościele nie jesteśmy, czy będziemy od samej góry idąc papieżem, biskupem, proboszczem, kardynałem, nie wiem, jakimś urzędnikiem kościelnym, czy będziemy po prostu chrześcijaninem w Kościele, to wszyscy jesteśmy zarządcą Kościoła, każdy na swoim odcinku. Nie możemy sobie dać wmówić czegoś takiego, że ta przypowieść jest tylko i wyłącznie o tych zarządcach jakby z instytucji, ale ona jest o każdym i każdej z nas, bo każdy z nas jest zarządcą Kościoła. I ta Ewangelia nam pokazuje ten obraz winnicy, tych ludzi, których posyła właściciel winnicy po owoc tej winnicy, że człowiek w Kościele, znowu, jeszcze raz to podkreślę, bez względu na to, na jakim urzędzie jesteśmy, za co jesteśmy odpowiedzialni, czy ktoś będzie odpowiedzialny za diecezję, czy za parafię, czy za swoją rodzinę, czy za samego siebie, to jesteśmy w stanie, jak pokazuje ten obraz ewangeliczny, zabić każdego, kto chce stanąć nam na naszej drodze egoizmu. To jest bardzo trudny obraz, który nam pokazuje, że jest w nas bardzo dużo właśnie egoizmu, że jesteśmy w stanie pozabijać wszystkich, łącznie z dziedzicem, po to tylko, żeby mieć dla siebie. I tutaj warto popatrzeć, po co ja w Kościele jestem. Czy rzeczywiście jestem po to, żeby wydawać owoce i te owoce dawać Panu? I tu jest nasza bezinteresowność, na ile rzeczywiście jesteśmy w stanie oddawać to, co dobre Bogu, a na ile jesteśmy w Kościele tylko po to, żeby siebie jakoś nakarmić. W różny sposób, tak jak mówię, w zależności od tego, gdzie siedzimy, za co jesteśmy odpowiedzialni, każdy coś chce zagarnąć dla siebie. I ta przypowieść nam bardzo mówi o tym, że jesteśmy w stanie zabić każdego, kto próbuje w jakikolwiek sposób stanąć nam na drodze do tego, żeby nakarmić swój egoizm.
Bardzo taka prosta myśl, ale myślę, że bardzo istotna dla naszego codziennego rozwoju, badająca właśnie nasze motywacje, dlaczego w tym kościele jestem, co ja tak naprawdę chcę. Czy chcę rzeczywiście pomnażać Królestwo Boże, czy chcę być kimś, kto tylko zagarnia dla siebie. Jak to zbadać? No bardzo prosto. Każda msza kończy się tym słowem idźcie. I na ile rzeczywiście wychodzę, nie wiem, ze swojej modlitwy osobistej, z Eucharystii, z czytania słowa, z bycia katolikiem, z bycia chrześcijaninem do innych ludzi. Na ile idę im zanieść owoc tej winnicy, w której jestem, czyli podzielić się miłością, dobrocią, dobrym słowem, wsparciem, nieobmawianiem, nieosądzaniem, ale dawaniem wsparcia, a na ile rzeczywiście obmawiam, osądzam, wysyłam do kąta, zabijam w swoich opiniach, wtedy zagarniam tak naprawdę owoc winnicy dla siebie. Jesteśmy posłani, żeby ten owoc zanieść innym, a nie jesteśmy w kościele po to, żeby tylko siebie karmić. A druga rzecz, która jest bardzo pełna nadziei i nadziei w kontekście całego świata, w kontekście całego Kościoła, ale też osobistym, moim, twoim kontekście, to ta Ewangelia, ta przypowieść nam pokazuje, że Bóg jest niezmordowany w tym, żeby nam pokazywać swoją miłość. Popatrzcie, posyła jednych, drugich, trzecich, kolejnych i się w tym nie męczy. Co więcej, kiedy w końcu zabijają dziedzica, czyli chodzi o Chrystusa, a czytamy tę Ewangelię w kontekście, to Pan Jezus przygotowuje wszystkich w kolejnych rozdziałach do męki i zmartwychwstania. I ten obraz zabitego dziedzica pokazuje nam znowu upartość Boga w miłości, że On zawsze będzie tym, który nam będzie wyznawał miłość, tak bardzo, że nawet kiedy zabijamy dziedzica, to On z tej śmierci, z tego, co zostaje z Jezusa w grobie, wydobywa życie. I taki jest nasz Bóg. I choćbyśmy nie wiem, jak się zrzymali w swoim egoizmie, jakbyśmy się zrzymali w tym, o czym mówiłem w pierwszej części, że będziemy zagarniać dla siebie, czyli będziemy grzesznikami po prostu, to Bóg jeszcze bardziej będzie posyłał do nas kolejnych, ostatecznie pośle swojego Syna, żeby pokazać nam, jak bardzo nas ukochał. Nie żeby dawać nam, nie wiem jak to powiedzieć, powody do wyrzutów sumienia, bo Bóg tak nie działa. Bóg nas kocha po prostu bezinteresownie. Jego miłość zawsze jest bezinteresowna i pokazuje nam ta przypowieść, że Bóg zawsze wyprowadzi dobro z tego, kiedy człowiek jest egoistą. Co nie znaczy oczywiście, że mamy być egoistami, mamy się starać, mamy próbować, bo miłość zawsze człowieka popycha do rozwoju, ale wiemy, że ta nasza miłość jest bardzo ułomna.
Więc weźcie sobie tę dzisiejszą Ewangelię i zobaczcie te dwie rzeczy. To, że bez względu na to, kim jesteśmy, mamy tendencję do tego, żeby rzeczywiście zagarniać owoce winnicy dla siebie, ale też zobaczmy drugą prawdę, która jest najważniejsza, bo bez niej wpadamy w rozpacz, że Bóg jest kimś, kto w niezmordowany sposób zawsze będzie chciał nam okazać swoją wielką miłość. Miłość to jest pasja Boga. Miłość to jest coś takiego, co sprawia, że Bóg z jednej strony cały czas musi kochać, a z drugiej strony właśnie pasja, czyli coś, co go doprowadza ostatecznie do śmierci, do cierpienia, pasji Jezusa. I w ten sposób pokazuje, jak bardzo nas ukochał. Cokolwiek się w waszym życiu dzieje, cokolwiek dzieje się w moim życiu, cokolwiek przeżywamy, jak bardzo jesteśmy smutni, jak bardzo nasze serce jest poranione, a może nieżywe, a może umierające, to zawsze On będzie tym, który przychodzi choćby z małym promyczkiem nadziei. To naprawdę nie musi być od razu rewolucja w naszym życiu. To od razu nie musi być to, że przeskakujemy jak wajcha, nie wiem, z jakiegoś stanu, w którym jest jakiś potężny smutek, z jakiegokolwiek powodu, do wielkiej nadziei i euforii, ale chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, że Bóg powoli, sukcesywnie tę wajchę powolutku przestawia, bo jest niezmordowany w tym, żeby nam pokazywać swoją miłość. Życzę Wam dobrej niedzieli. Proszę Was o wstawiennictwo przed Bogiem, o modlitwę za dzieciaki z naszej parafii. Dzisiaj z dwóch szkół dzieci przystępują do swojej pierwszej komunii. Niech im wyjdzie słońce, niech się ucieszą też tym dniem. Dobrego dnia, szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. Trzymajcie się.